Dzień dobry Państwu. Kolejne wino w naszym wrześniowym zestawie. Znowu z Europy Środkowej. Jesteśmy blisko Austrii, ale nie w Austrii. Sopron leży na południe od Jeziora Nezyderskiego. Często o nim mówię, dlatego że bardzo wiele ciekawych win powstaje w Burgenlandzie. Sopron wbija się takim klinem w Burgenland. Kiedyś to był ten sam region monarchii austro-węgierskiej, w którym w XIX i na początku XX wieku dominował niespodziewanie szczep Furmint. Pewnie znacie takie wina jak Aszú węgierskie, kojarzą Wam się z Tokajem, ale to 200 lat wcześniej właśnie w Sopronie te słodkie wina zostały wytworzone, wynalezione, nie wiem, jak to powiedzieć, ale my nie będziemy się zajmować Furmintem, chociaż bardzo bym chciał, dlatego że w tym zestawie wrześniowym zdecydowaliśmy się, żeby zamienić białe wino na inne wino. Wydawałoby się, że to wino różowe, a to jest Schiller. To jest specjalna kategoria, która właśnie jest popularna przede wszystkim na Węgrzech. Jego popularność wynikała z tego, że kiedyś 80% nasadzeń na Węgrzech to była kadarka i robiono ją w różny sposób. Były lata, kiedy winogrona nie były dość dobrze, dość dojrzałe i wtedy powstawały lekkie wina czerwone, właśnie Schillery, robione z krótką maceracją, czyli nie tak jak wina różowe, tak dłuższa maceracja, dwu-, trzydniowa, tak jest w tym przypadku, pozwala nadać winom trochę więcej koloru i zobaczcie, tego koloru tutaj nie brakuje, a może pokażę to w kieliszku. Ale z drugiej strony pozostawiają wina w bardzo lekkiej stylistyce. Rodzina Steigler, no, trudno ją kojarzyć z Węgrami, ale to dzisiaj Węgry, pochodzi z Rust, czyli z takiego jednego z najbardziej znanych miejscowości na zachodnim brzegu Jeziora Nezyderskiego.
słynącego głównie właśnie z win słodkich. No ale ja dzisiaj chciałbym Wam pokazać ani nie słodkie wino, ani nie wino z Kadarki, ale wino z Zweigelta. Zweigelt bez dwóch zdań kojarzy nam się z Austrią, a jego obecność w Sopronie no, ze względów geograficznych nie jest przypadkowa. Wydaje mi się, że to jest idealne wino właśnie na ten czas. Jeszcze nie bardzo jesienno-zimowe, a właśnie takie letnie. Trzyma nas przy wspomnieniach wakacyjnych i pewnie nos też będzie taki miało. Dużo owocu, typowy zweigeltowy nos, ale wiśnie, takie niedojrzałe czereśnie, czerwona porzeczka, żurawina. Spodziewałbym się, że będzie trochę bardziej pieprzne, ale takie nie jest. Jest po prostu owocowe, może trochę kredowe. Chociaż to akurat ten Zweigelt jest, większość tej rodzinnej winiarni, która została otworzona, dlatego że rodzina Steigler, a w zasadzie rodzina matki założyciela tej winnicy, uprawia winogrona od początku XVIII wieku, ale przez okres XX wieku była niewielka przerwa. Ten potomek postanowił odrodzić winnicę. Znalazły się już w obszarze węgierskim i w większości są na glebach lessowo-gliniastych. Jest trochę, tak jak mówiłem, łupków. Ten Zweigelt akurat z tych łupków pochodzi. Dobra, zobaczmy, co w ustach. No w ustach jest to, czego się spodziewałem. Jest przepyszne, potoczyste, owocowe wino z nienachalną, ale ożywczą kwasowością, wytrawne, ze świetnym takim lekko grejpfrutowym finiszem. Świetnie to się pije solo, ale jeżeli będziecie mieć pod ręką jakieś wędliny albo twardsze sery, będzie równie dobrze smakowało.
No co, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze Winoklubu, to koniecznie zajrzyjcie na stronę www.winoklub.pl. Wybierzcie opcję, którą najbardziej lubicie i do zobaczenia.